O, dzień dobry, jestem Kacper dwadzieścia cztery. Dzisiaj zaczniemy y, drugi sezon y, takich, no, przygód jakby. Sezon drugi, bardzo pięknie. To powiedzieć, y, będę kręcił Minecrafta, C S A, FIFA i te takie inne takie, na przykład będę robił takie różne typu rzeczy. O Jezu. Jakby ktoś nie wiedział, to mam taki program Clip Recording. Ale pewnie wszyscy macie Frapsa, ale ja nie mam Frapsa, bo Fraps jest jakiś dziwny, coś nawala. Wow, dobra. Trochę klatkuję, ale już to chyba dobrze klatkuję. Dobra, zetniemy sobie drzewo, bo oczywiście mówię, że ta seria nie będzie nagrywana przez multiplayer, ale trzeci sezon może być nagrywany przez multiplayer, tak? No. Ale jakie głupie drzewo. Wow, wow, wow. Czekajcie, bo tu coś... Sorry, że tak muli. Ale czekajcie. No. No dobra. No dobra. Oj, sorry za te lagi, ale... O, dżungla. Dziwne, że to zimowa dżungla, ale super. Bez takiej. No. A żeby zwrócić górę może. Mm, coś będzie kiepsko.
No dobra, my się wycofniemy na tą górę, tak myślę. I zakończymy odcinek i w następnym już... I w następnym, że powiem już takim drugim, pełnym, no drugim odcinku będzie już zbudowany dom. Zobaczymy, jakie będą tego efekty. Nie wiadomo, ale zaczniemy na tę górkę. O, ja owce. I ja jeszcze zrobię tylko drewienko, nie patrzcie na tego skina, bo jak to sobie. Yy, dobra, ja się z wami witam. Znaczy, żegnam, żegnam. Owieczka też. No i